Świadkowie Jehowy po wykluczeniu, jak wyjść z kryzysu i odzyskać swoje życie, pomoc i nowe relacje. Cichy dramat, który rozgrywa się każdego dnia, dotyka tysięcy ludzi. To nie tylko zmiana religijna. To nagłe zerwanie z rodziną, przyjaciółmi, środowiskiem, całym światem. Dla byłych świadków Jehowy wykluczenie oznacza często bolesną pustkę. Ale czy to musi być koniec? Czy istnieje życie po wykluczeniu? Dziś odpowiemy tak. Istnieje życie pełne wolności, relacji, miłości i uzdrowienia. Czym jest wykluczenie ze świadków Jehowy? Wykluczenie to forma ekskomuniki. Osoba uznana za niegodną społeczności zostaje oficjalnie odcięta od kontaktów ze współwyznawcami, często również z własną rodziną. Zakazane są rozmowy, pozdrowienia, wszelki kontakt. Często dochodzi do nagłego zerwania więzi rodzinnych. Osoba wykluczona zostaje niewidzialna, traktowana, jakby nie istniała. To emocjonalna izolacja przypominająca społeczne wykluczenie. Dla wielu to doświadczenie porównywalne z żałobą. Skutki psychiczne po wykluczeniu. Wiele osób przechodzi przez depresję, lęki, utratę tożsamości, zaburzenia snu, trudności w relacjach interpersonalnych, poczucie winy i wstydu. To trauma, nie tylko religijna, ale egzystencjalna. Jak wyjść z kryzysu po wykluczeniu? Daj sobie czas na żałobę. To, co straciłeś, to nie tylko religia, ale światopogląd, sieć społeczna, bliscy. Masz prawo czuć stratę. Nie jesteś słaby, jeśli cierpisz. To znaczy, że byłeś przywiązany, że kochałeś. Skorzystaj z psychoterapii. Znajdź terapeutę specjalizującego się w wyjściu z sekt, problemach tożsamości, zaburzeniach lękowych i depresyjnych. Psychoterapia to bezpieczna przestrzeń, w której możesz opowiedzieć swoją historię bez oceniania. Dołącz do grup wsparcia. W Polsce i za granicą działają grupy dla byłych świadków Jehowy na Facebooku, Reddit, Discord. Fundacje wspierające osoby po wyjściu z sekt. Spotkania lokalne i online, często anonimowe. To społeczność, która rozumie cię bez słów. Zbuduj nowe relacje. To kluczowe. Zacznij od małych kroków, wolontariat, hobby, kurs online. Otwórz się na nowe znajomości poza kontekstem religijnym. Nie oceniaj siebie, jeśli masz trudność z zaufaniem, to naturalne po traumie. Z czasem serce się otworzy. Daj sobie pozwolenie na bliskość. Odkryj swoją nową tożsamość. Twoja wartość nie zależy od przynależności religijnej. Możesz sam zdefiniować swoje życie, przekonania, relacje, wartości. Prowadź dziennik. Zadaj sobie pytania, kim jestem? Co mnie porusza? Co kocham robić? Zamiast lęku odkrywaj wolność wyboru. Zaakceptuj przeszłość i skup się na przyszłości. Nie musisz wszystkiego rozumieć, żeby ruszyć dalej. Nie musisz naprawiać relacji, które cię niszczyły. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi, by zacząć nowy rozdział.
Pozytywne historie, nowe życie po wykluczeniu. Marta, lat 32. Po wykluczeniu miałam myśli samobójcze. Dopiero po pół roku trafiłam na grupę wsparcia. Dziś mam nowe przyjaźnie, jestem w terapii, zaczęłam studia. Zaczęłam żyć po raz pierwszy. Tomasz, lat 45. Długo obwiniałem się za odejście. Teraz wiem, że to organizacja mnie zraniła, nie odwrotnie. Pomogła mi rozmowa z psychologiem. Dziś prowadzę warsztaty dla innych, którzy przeszli to samo. Praktyczne linki i wskazówki. Fundacja na rzecz Ofiar Organizacji Religijnych. XJW Polska, grupa wsparcia na Facebooku. Terapeuci wyspecjalizowani w trauma Sectarian Trauma, na przykład przez platformę znanylekarz.pl. Książki. Cień ryby, autobiografia byłej świadkini. Combating Cult Mind Control, Steven Hassan. Przesłanie na zakończenie. Nie jesteś sam. Twoje życie nie skończyło się z chwilą wykluczenia, ono się dopiero zaczyna. Masz prawo do szczęścia, do miłości, do myślenia samodzielnego. Masz prawo szukać prawdy i być wolnym. Nie jesteś już członkiem organizacji, ale jesteś człowiekiem. I to wystarczy. Wezwanie do działania. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej treści o wychodzeniu z sekt. Udostępnij ten film osobie, która może potrzebować pomocy. Napisz w komentarzu, jestem tutaj. Zaczynam nowy rozdział. Napisz o sobie, zapraszam.